Hej, cześć, witajcie, z tej strony Gilathiss, dzisiaj ze mną Maciek.
Siemaneczko.
Zapraszamy na kolejny odcinek z gry Bloons TD6 i chcieliście dzisiaj bardziej, jak to określiliście, prawdziwe wyzwanie, czyli wchodzimy w trybik po lewej, Macieju, wchodzimy w ekstra i wyłączamy tryb podwójnej kasy dzisiaj.
Trybik.
Żeby nie było podwójnej kasy, tak.
Nie, ja za to płaciłem.
O, ja wiem, ja też, jak najbardziej.
<laughs> Dobra, wyłączyłem.
Ja się zgadzam z tym wszystkim. Wysłałem ci. I teraz będziemy grać dzisiaj na trybie wysokim i na połowie kasy.
Dobra.
Czyli tak jak normalnie, z tego co ja rozumiem, byśmy grali na podwójnej kasie i na połowie gotówki, czyli byśmy mieli normalnie razy jeden. No tak przynajmniej chyba matematycznie w miarę wychodzi, nie? Więc teraz gramy na prawdziwej połowie gotówki, czyli na ćwierci tego, co mieliśmy normalnie.
No chyba tak. Na ćwierć tego, co mieliśmy normalnie, to jest mało, za mało.
No, tak ja to przynajmniej rozumiem. <laughs> Więc zobaczymy, co z tego wszystkiego wyjdzie. Oczywiście jest to również wyzwanie napisane. To teraz half cash bez podwójnego trybu kasy. Jest to bardzo łatwe od Domkowa 321. Więc zobaczmy, jak to wszystko wyjdzie i zacznijmy.
Okej.
Oczywiście robimy to na małpiej łączce, dlatego że możemy sobie tu kolejne odznaczenie odznaczyć. O, powiedzmy w ten sposób.
Dobra.
Dobra.
Połowa początkowej gotówki, gotówka na koniec rundy całego generowego przychodu. Uwaga, tylko połowa gotówki ze zrzutów i kontynuacji. Okej.
Czyli jeśli teraz robiłbym zrzut, to byłaby rzeczywiście połowa?
Może nie trać.
Czekaj, nie no, spróbuję. Normalnie 2,5 się dostaje. A, mamy 320 coś na start w ogóle. Też jest ciekawe.
Bardzo mało.
No dobra, czekaj, zobaczmy.
No to jest bardzo mało.
Tak, połowa jest, normalnie. Wszystkiego jest połowa.
Yeah.
A. Dobra, masz.
I to wszystko drogie będzie.
Masz pognowe pognówki.
Dzięki. Dobra, zrobimy tak.
Wyślij mi troszkę pieniędzy, proszę.
Ile? Jeszcze?
Dobra.
<laughs> Dobra.
<laughs> Chciałem kupić tą zabawkę, żeby chociaż nam się to zwracało.
O kurde, no. To jest, no.
<laughs>
To jest bardzo ważne.
No. Geraldo jest w stanie trochę obejść to wszystko, ale to no.
Ja Quincy'ego trochę zrobię zaraz, jak się uda. <laughs> Zaraz, jak się uda.
Luz, arbuz, nie ma problemu. Ja mam jeszcze tego.
Żeby ciężko.
Ja mam jeszcze, jak to się nazywa? Tą małpkę i mogę ją robić w międzyczasie. No tu kusze kosztują 270, no nie jest to jakoś najtańsze, nie? Tu. No bez kitu, teraz to dostajemy bardzo mało gotóweczki, bardzo mało.
A to jest twój. Ja mówię, co jest? Przecież ulepszałem swoją małpeczkę.
No. Ja jestem ciekaw, co w sumie byłoby dobre w tym momencie.
5.
Bo uzbieranie na cokolwiek w takim przypadku jest mega wolne.
Będzie mega ciężkie.
To jest po prostu takie...
Znaczy na pewno ja wezmę bohatera.
Mhm.
525, kurde, wolno się zbiera strasznie.
Wolno, wolno, no.
Nie, nie, nie!
Co zrobiłeś?
Kurde. No prawie.
Co zrobiłeś?
No prawie zrobiłem stary <laughs> błąd życia, że postawiłem drogą mapkę za 215, a nie za 525 tego.
Ja ci powiem, zastanawiam się, czy kupić tego, czy kupić bananową farmę, bo ona <laughs> kosztuje 1200.
Droga.
No jest droga, dlatego się zastanawiam nad nią. Bo to jest, bo mógłbym też spróbować zbudować inżyniera, ale inżynier, jego podstawowa cena plus wszystkie rzeczy, no to będzie z 1200 plus to z 5000 bym potrzebował. Kurde, a mam 500.
Oj. Nie. Ja uważam, że koniec finito, 80 <laughs> rund i nie ma opcji. Ej, to jest mega ciężkie.
Że nie ma opcji do 80 rundy, mówisz?
Nie, nie ma opcji, że jak postawisz na nową farmę, że ona ci odda później, nie?
W sensie, aha, bo z niej też będzie połowa gotówki.
Tak. No.
W sensie inżynier nawet na połowie gotówki byłby dobry, mi się wydaje, imo.
Inżynier na połowę gotówki? Czekaj.
No.
No ale też dużo kosztuje, żeby zrobić 3.
No dużo, no mówię ci, że musiałbym mieć z 5000. W tym tempie będę miał to przy 40 rundzie.
I bez ulepszeń jeszcze innych rzeczy, nie?
Dobra, teraz trochę lepiej te pieniądze idą. Dobra, ja ci powiem, że ja zainwestuję.
W inżyniera?
Tak.
Kto jeszcze jest taki dobry, żeby był tego bohatera? Supermapkę chyba muszę kupić.
Druid jest na pewno dobry, jeśli byś chciał i on też generuje ci kasę.
Druid, ile będę potrzebować? 5000, tu 6, 6, 6 z hakiem, 6,5.
Druid też jest dobry.
6,5 bym potrzebował.
Alchemika jakbyś zrobił na maksa, też byłby spoko na pewno.
Na maksa.
No. <laughs> Wiem, że to brzmi abstrakcyjnie mocno. Jakbyś zrobił małpkę pilota pod widmo, też byłoby spoko, ale ona też kosztuje 25 klocków. O nie, o nie, o nie.
No te przelecą. Quincy! Let's go! Aha, no dobra, muszę działko kupić. No trudno.
Stawiaj, stawiaj. O nie, on nie, on strzela, dobra, dobra, no okej.
Wyrzutnia. Ale bez... Może uda się...
Trochę mniej, trochę mniej, trochę mniej, dobra, dobra, dobra.
Dobra, to nie jest dużo.
Muszę jeszcze zrobić tego.
Szybkie przeładowanie, wyrzutnia rakiet na pewno. Dobra, trudno.
Zapomniałem o tym, że już idą te, o Jezus, już idą ołowiane. A, dobra, masz wyrzutnie, dobra, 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 to na razie nie muszę nic robić.
Nie, dobra, ja już zrobiłem troszeczkę. Ta. Na razie niech będzie tak.
Jest.
Tragedia.
Dobra. No, jeśli chodzi o ilość zarabianych pieniędzy, to... No i teraz tylko 3700 i jesteśmy w domu, hej! Akurat uzbieram 3700, nie? Na moment, w którym tego.
No.
Na moment, w którym będą już leciały same duże balony.
Dobra, no ja zrobię teraz w taki sposób. Quincy nie mogę. Okej. 700, dobra, ulepszę trochę działko. Delikatnie. W sumie.
Niby teraz leci trochę szybciej, ale kurde, Mógłbym kupować kuszę na Geraldo, ale imo to nie wiem, czy to jest jakikolwiek sens tego.
No, nie, nie jest opłacalny interes chyba.
Chyba właśnie nie jest opłacalny interes. Też tak właśnie myślę. Na razie nie mamy nic więcej. Kurde, wydanie jakichkolwiek pieniędzy to jest na razie masakra. Ło, mam 1000, jeszcze tylko 2700.
Nie, dobra, tego muszę ulepszyć trochę.
<laughs>
Działo bombowe ulepszyłem, nie? No bo nie wiem, czy byśmy dali radę w ogóle. Chociaż kurde, dalej. Nie no, Quincy.
No zaczyna się robić ostro. Twój ma szósty, mój ma który?
No i zaraz Moab poleci, nie?
Siódmy. No ty, właśnie, jak będzie Moab, to będzie kicha chyba, nie?
Poczekaj, bo ja już robię to na Moaby jednak. Dobra.
Ja zrobię jeszcze winogronową kulę, bo ona tutaj jest spoko zawsze coś robić.
I teraz będzie leciał taki mniejszy. No i dobra.
Dobra, jakoś, jakoś.
Nie no, masakra. Teraz 2000 muszę uzbierać.
No ja jeszcze czekam na Quincy'ego, nie?
Mhm. Nie no, 2000 zrobię i strzelec to będzie celny strzelec, okej. O, zakamuflowane lecą.
Jak będziemy mieli już tak przerąbane, powiedzmy, to będę musiał sprzedać figurkę, żeby jakkolwiek nas odratować, nie?
Tak, ale zakamuflowane już lecą.
Wiem. Ja czekam jeszcze każdą rundę, jaką mogę.
Dwa koła, dobra, no jeszcze 1000. Czy 400?
Dobra, zrobiłem na dole tego, co podpala jeszcze.
Okej.
Więc on powinien tu nas fajnie przytrzymać jakiś czas.
2050, proszę bardzo, zrobiona mopka.
Żeby Quincy miał jeszcze czas się tutaj, wiesz, naładować, jeśli chodzi o pieniądze. Zobaczymy, nie?
Ale i tak jest tragedia.
Nie no, nie jest aż tak źle. Ten na dole trochę pomaga. <clears throat> Jakby nie patrzeć. Nie? Zobacz.
No tak, chociaż on ma dobry pole te do manewru, widzę.
Jakoś tutaj to działa. No i na górze tam to się ładuje cały czas.
Fajnie łapie. A ile właśnie Quincy, o, Quincy słabo ma.
Dobra, powoli, powoli.
Ten w ogóle twój inżynier w ogóle nie widzi. Ile potrzebujesz kasy?
Na co?
Inżyniera, żeby zrobić.
3700. Zaraz będę miał, nie musisz mi dawać nic.
Dobra. No bo teoretycznie on się mocno przyda, nie? Kurde, teraz więcej balonów leci.
Dobra, przestałem pułapkę. Dobra, teraz powinniśmy jakoś zacząć się odbijać pieniężnie. Dobra, Moaby to już nie jest jakiś wielki problem. Lepszy wzrok, kusza, szybsze strzały.
Tylko
Dobra.
teraz ja nie wiem. Tego zrobię.
Dobra, jest okej, jest okej. Zaczynamy coś tego. Coś tu działać. Zrobiłem kolejnego kusznika. Ty zbierasz. Mój zaczyna powoli zbierać.
Kurde, ja nie wiem kogo. Ja nie wiem kogo postawić, żeby był OP taki dobry.
A czy wiesz, ogólnie duże T będzie nam wciągał, jak zrobimy tego. Jak zrobimy małpich piratów, nie? To on będzie tu wciągał te wszystkie moaby, jeśli będzie z jakimś problem. Czy nawet te czerwone, które będą za 7 tego. BFB, o ile kojarzę. Widzę, że małpka pilot poleciała, dobra.
Dobra, na razie tak. Zrobię tak i... Nie no, tutaj muszę polecieć te bomby. Dobra, coś takiego. Niech lata sobie po całej mapie.
Nie wiem, czemu ten mój te pułapki, czy w sensie ta pułapka często nie stoi, widzisz? On nie rzuca tej pułapki.
No właśnie nie wiem dlaczego i... Chociaż... Ty, no ale teraz... Zresetowałeś, tak?
Teraz zresetowałem tak, postawiłem w innym miejscu, bo on złapał trochę i... Chyba że on może łapać tylko małą ilość przez połowę gotówki, to jest też dobre pytanie, nie? Jak to działa na nim?
A, ty, może mieć też jakieś dziwne ograniczenie, bez kitu.
Bo on nie łapie jakoś wybitnie dużo, nie? Tam trochę złapie i sprzeda, trochę złapie i sprzeda. Ale powiem ci, no jeszcze trochę potrzebuję na małpiego. Dobra, jest. Jest git good. Jesteśmy w stanie jakoś przeżyć chyba. Dobra. Bez zabawy. Bez próbowania. Ja ci powiem tak, ja bym jeszcze zrobił tego, bo on jest niedrogi, a on robi fajną robotę. Właśnie na strzelanie tu, okej. Dobra. Bo on zaraz będę mógł go zrobić pod coś płonącego. I będzie gites gutes. Tylko dawać mi pieniądze, dobra, jest. O i flara sygnałowa i to od razu będzie rozwalało kamuflaż. O, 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 o. No dawać te pieniądze, dawać te pieniądze, dawać te pieniądze już, szybko. Dobra, jest.
Dobra, tego i bum, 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 bum. Rzucaj.
Dobra, lecimy nawet z tymi ulepszonymi. Jest git good.
Ile potrzebuję? 19 tysięcy.
Którą mamy? 65. Dobra, to chyba czas. Dobra, mam dużą pułapkę na inżynierze.
Ile masz hajsu łącznie? No już mało.
800, bo kupiłem inżyniera.
No widzę właśnie. Nie, no dobra, inżynier będzie mega OP. Małpkę tego też zrobiłeś na czwórkę, jest spoko. Ile masz kasy? 2, 3 koła.
Masz.
Tego zrobiłeś.
Kup coś.
No właśnie ja nie, nie dam rady. Znaczy, kurde.
Wysłałem ci dopiero. Sporo hajsu.
Ja wiem, ale ja zastanawiam się, kogo postawić takiego, żeby 4 koła.
Powiem ci, to jest ciężki orzech do zgryzienia, kogo to stawiać w tym momencie. Ja chyba bym postawił tego. Ja chyba postawię rzutkarza.
Kogo? Kurde.
Plus jest taki, że inżynier dużo mnie odciąża, nie?
Tu 22 koła. Ta, nie, ja nie dam rady zebrać tyle. Dobra, to w takim razie kogoś muszę postawić, ale kogo tutaj tak mocno, że będzie spoko?
Kogo potrzebujesz postawić?
No właśnie myślę, szukam jakby najbardziej rozsądną mapkę, która by teraz była najbardziej OP.
Która byłaby najsensowniejsza w tym wszystkim.
DMG. Ta. Bo nie wiem, kurde. Nie no, druid to słaby parówczak to jest.
Słaby parówczak.
No ta. On do niczego się nie nadaje.
O, super małpka wleciała.
Ta.
Dobrze, nice.
Te cofnięcia muszę zrobić. O kurde, droga sprawa.
Powiem ci, że rozwalają już teraz. Teraz myślę, już jest taki poziom, że nie jesteśmy w stanie przegrać tego. On tu łapie, jeszcze robię kapsuły hydry w międzyczasie.
Tylko plazmowe.
Tutaj mamy jeszcze tego, jakby coś, jakby ten, jak wyjdzie na 80, to też go wciągnę raczej. O, nie jestem w stanie na razie nawet. No powiem ci, inżynier tutaj był w stanie na pewno zrobić bardzo, bardzo dużo, jeśli chodzi o to. Tak naprawdę.
Tylko ile twój inżynier zrobił? 9 koła teraz, okej.
No jeszcze mogę zrobić tak, patrz, mogę jeszcze porzucać w postaci, o, dać im ulepszenie na 10 tur te od ognia i to też będzie jeszcze robiło o wiele, o wiele, o wiele, o kurde.
Kurde, przeleciały, patrz, 57.
Dobra, mała pauza,
Będzie problem. Będzie problem.
szybsza produkcja. Zaraz będę inwestował w coś, żeby tam nie przelatywały, bo tam na końcu nie mamy prawie nic, nie? To dlatego.
Ta, ta.
Dobra, na razie jest ok. Muszę trzymać rękę na pauzie jakby co. Jakby coś złego się działo.
Zamiast...
Nie mam jeszcze ulepszenia?
No kurde, no.
Dobra, przeleciało, jest git. Na razie jest dobrze, jest ok. Na razie inżynier łapie. Dopóki łapie inżynier i tak dalej, część tam wybucha, to jest ok. Dobra, inżynier, zaraz będziesz sprzedawał chyba, coś czuję. No, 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 no.
Kurde, nie mam tego.
Inżynier tam próbuje cisnąć. O! Nurek, płetwo nurek. <laughs> Dobra, bomby. Bomby AK miny.
Dobra, robimy taki sposób. 80. runda zaraz.
No. Zaraz 80. I wyleci zielony i będzie tego, i będzie zabawa.
Piu, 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 strzelaj Quincy!
Dobra, jest okej.
Dobra, leci.
O, nie mogę nawet tym. <laughs> Aha, wszedł do tego, do inżyniera.
Aha. Ja nie mam pytań. Ja nie mam pytań.
<laughs> Myślałem, że go wciągnę, ale nie.
Nie mam pytań. Ja nie mam pytań, nie, chłopie.
No, powiem tak, dosyć ciężko się wydaje. Dosyć ciężko się wydaje, jeśli chodzi o to.
Nie, powiem szczerze, że nie spodziewałem się, że pójdzie teraz tak mega szybko, nie?
No, w pewnym momencie to było takie okej, ale mamy, jest takie, nie wiem, platynowe jakby to odznaczenie, czy kolorowe, ciężko to stwierdzić.
Myślałem, że będzie ciężej. Już klikam.
Jakie to jest.
Pyk, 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 proszę.
Takie pod fioletowym na wysokim. No, ale mamy to.
Pokaż mnie to.
Mamy to zrobione, to jakby nie patrzeć.
Ale fajnie to wygląda.
Więc imo zostało nam jeszcze magiczne małpki, moaby z podwójnymi PZ, co też będzie pewnie ciekawe. Połowa gotówki. To już zrobione.
Przepraszam bardzo.
Alternatywne, nieprzekuwalne z kim zrobiliśmy, co?
Skąd ty masz Odyseję Gwiazdy?
Bo zrobiłem ostatnio.
A ja nie mam.
Mhm. A bo nie robiłeś.
O ty.
Bo Odyseję robi się chyba tylko solo. Także dziękujemy serdecznie za oglądanie. Jeśli chcecie kupić grę, to oczywiście link do Eneby jest w opisie. Śmiało zapraszamy do kupienia tej gry. A póki co trzymajcie się ciepło, do usłyszenia. No i pa pa!
Pa, pa.